Cześć, witam, dzień dobry. Słuchajcie, tym razem Yamaszka, Yamaszka S R. To motor tak naprawdę kupiony z przypadku, a już nie będę mówił historii. Motor fajny, bo ma dwanaście tysięcy przebiegu i nie ma żadnej wątpliwości co, co do tego motocykla, jaki przebieg. Motor w ogóle, e, no, po kole przednim, po szprychach, no zobaczcie, jak to wygląda. dziewięćdziesiąty czwarty rocznik, zarejestrowany w Polsce, opłacony. E, no, chromy na motocyklu, na obręczach, na szprychach, no są naprawdę piękne. Zawieszenie nie malowane, w ogóle motor nie był malowany. Ma jakieś takie wizualne, o tutaj widzicie takie jakieś, nie wiem co to jest, jakieś zadrapki. E, no takie rzeczy posiada ten motorek. Tu ma jakieś takie, znowu zadrapka, tu jakaś zadrapka. Taki fajny naprawdę przemieszczacz i bardzo zadbany, no dwanaście, znaczy bardzo zadbany, bardzo fajny przebieg, dwanaście tysięcy kilometrów. Chromy nie są zgnite, to nie jest motor, który jest zgnity. Po prostu yy, no, wygląda jak wygląda. Yy, brakuje tutaj również takich dwóch boczków, są dostępne na internecie, ale ten egzemplarz akurat nie posiada, nie dokupywałem tego. Kanapa jest jak nowa i mogę powiedzieć, że za taką kanapę płacą po siedemset złotych, w takim stanie jak to. Kosztuje używana kanapa siedemset złotych. Silnik chodzi fenomenalnie, zbiornik w środku jest czysty jak łza. I motor, mówię od razu, bez ssania, odpalamy go bez ssania. Ma dwanaście tysięcy. Zobaczcie, zapłon chodzi po prostu bez ssania. Wszystko jest oczywiście sprawne, wszystko jest działające, kierunek jeden, drugi, trąbik działa, jakieś światełka, a włączę światełko, długie, krótkie. Wy tego nie widzicie, ja to widzę, że się przełącza. Widzicie? O, widać nawet lekko. No chodzi fenomenalnie. Chromy, zobaczcie, amortyzatory, no one są po prostu takie rewelacyjne, bym powiedział, stan. Szprychy, zobaczcie, jak świeżo zakładane dosłownie. Całkowicie sprawny motor, taki przemieszczacz miejski. Tu znowu mamy jakieś zadrapki, no ale motor też nie ma jakiejś wygórowanej ceny. Te motocykle chodzą tam powiedzmy ładne egzemplarze po sześć siedem tysięcy. To z takim przebiegiem ostatnio sprzedaliśmy takiego samego za siedem i pół tysiąca złotych. Takim podobnym przebiegiem za siedem i pół tysiąca. Tutaj ta cena będzie znacznie niższa. No brakuje tylko tych dwóch boczków do pewnego, do, do kompletu i powiedzmy te ryski, które tutaj ja wam przedstawiłem, no to ten motocykl nosi i nic więcej tutaj nie powiem na ten temat, bo technicznie petarda, wizualnie naprawdę czysty, niezgnity, niepokordowany, bezwypadkowy. Po prostu kupiłem go z wybrakowanymi tymi dwoma boczkami, które tam przedstawiłem. dwanaście tysięcy przebiegu. Tarcza jest naprawdę bardzo gruba. Klocki z przodu są jak nowe w tym motocyklu. No wszystko jest tak jak powinno. Uszczelniacze, zawieszenia, wszystko jest suchuteńkie. Motor zarejestrowany, ubezpieczony. Od nas dostajecie fakturę na zakup tego motocykla, także koszt rejestracji to sto dwadzieścia złotych i badanie techniczne, które kosztuje sześćdziesiąt złotych. Motor, słuchajcie, od dwóch lat nie był użytkowany, nie był jeżdżony. No tam powiedzmy, że plany wobec tego motocykla miały być inne, miał być przerobiony na inny motocykl, ale no brak czasu.
spowodował, że uznałem, że lepiej po prostu go sprzedam tak jak stoi. Miał być zrobiony z niego taki coffee racer, coś takiego, taki tam był pierwotny plan mojego tutaj kolegi i tego, tego to mieliśmy zrobić, ale no niestety nie wszystkie plany zrealizować jesteśmy w stanie. No chodzi, słuchajcie, fajnie, naprawdę fajnie, zobaczcie. Bez ssania odpalamy go. Tutaj jest dźwignia ssania, ta tutaj do wyciągania, jej nie wyciągamy. Po prostu on pali na dotyk. Silnik to jest to samo co Yamaha T W. No i, i tutaj e, gaźnik, nie wszystkie te elementy chyba podzespoły są, są jak e, najbardziej zapożyczone z Yamaha T W, albo Yamaha T W zapożyczyła z tej S R-ki. Silnik naprawdę od, odporny na wszystko, taki typowy przemieszczacz i motor jest bardzo czystym motocyklem. Warto skompletować go do oryginału, do, te dwa boczki dokupić, są dostępne one na internecie, yy, więc yy, myślę, że ktoś, kto kupi ten motor, jeszcze będzie się bardzo długo nim cieszył, bo motocykl jest naprawdę bardzo czysty i chodzi wzorcowo. Yy, co tu więcej mogę powiedzieć? Motor dzisiaj się pojawi na Otomoto, na Olixie. Yy, będą wystawione ogłoszenia pod filmikiem. Również będzie link do ogłoszenia tego motocykla. dziewięćdziesiąty czwarty rocznik, zarejestrowany w Polsce, ubezpieczony. Dwa lata praktycznie nie jeżdżony, ale gaźniczek wyczyszczony świeżo, więc on pali na naprawdę od pół obrotu dosłownie rozrusznik <laughs> zrobi i już ta Yamaszka pali. Fajnie jeździ, moc ma, wszystko jest tutaj w stu procentach sprawne. Jedynie, tak jak wspomniałem, te parę rysek i te dwa brakujące boczki, lewa, prawa strona, to jest jedyny mm, element, który by trzeba było dokupić lub się po prostu nie przejmować i użytkować. No szprychy koła ja już pokazałem, one są naprawdę w pięknym stanie. Oczywiście motor mogę dziś wysłać w dowolne miejsce w Polsce. Koszt takiego transportu to siedemset złotych. Motor przyjeżdża pod dom, oglądacie, odpalacie, robicie rundkę i, i motocykl zostaje u Was i wtedy rozliczacie się gotówkowo z kurierem, który Wam dostarczył ten motocykl pod wskazany adres. Ja zapewniam, że motocykl w stu procentach sprawny, kompletna dokumentacja do motocykla, także zarejestrowany, ubezpieczony i naprawdę pięknie wygląda pomimo tych rys, bo jest bardzo czystym egzemplarzem. No i też technicznie jest wszystko tutaj jak najbardziej w porządku. Także serdecznie zapraszam do miejscowości Iława. Telefon do naszej firmy to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy, a ta Yamaszka S R z przebiegiem tylko dwunastu tysięcy kilometrów może stać się włas-, własną, waszą własnością. Także dzwońcie, pytajcie do miejscowości Iława, firma Sylwmoto pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Dzięki, pozdrawiam, cześć.